Siemandero, z tej strony Mendi, dzisiaj ze mną jest Doski.
Ja jestem.
Tak, dzisiaj ze mną jest Doski i chciałbym wam potwierdzić, troszeczkę poszperałem i w sumie nie dowiedziałem się za dużo o update'cie wielkanocnym, ale kilka rzeczy <laughs> wiem.
Siema.
Ale no bo chcieliście wiedzieć, to kilka, naprawdę jest bardzo ciężko znaleźć cokolwiek o tym w ogóle, no evencie i ogóle o tym wszystkim. Ale to zaraz o wszystko, ale dzisiaj zrobimy sobie jeszcze wyścig.
A wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego trudno znaleźć? Bo jest to ściśle tajne.
Tak jest, jest to tajne informacje o update'cie na BROOKHAVEN RP. Dobra, dawaj, chodź na górę tutaj. Ej, tak nigdy z tego nie startowałem, z tego miejsca. O, ty udało ci się, dobra.
Dobra, jestem.
I z tego miejsca, dobra, teraz mów ty gdzie?
Za pierwszym.
Gdzie się ścigamy? Wybierz jakieś miejsce.
Dobra. Zróbmy tak. Na samą górę zjeżdżalni.
Tu. O, ale trochę dalej może, co? Żeby widzowie mieli też szansę zostawić łapkę w górę.
No dobra, no dobra. Widzisz, o, czekaj, ja się ustawię. Widzisz naprzeciwko mnie?
No. No.
Studio coś tam. O, tam biegniemy.
Jak studio?
No tam był taki napis studio, <laughs> teraz znikł.
A, ale tam do środka, dobra. A widzowie w tym czasie zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję i piszecie w komentarzu Wielkanoc.
Tak, tak, tak.
Oj, to jest naprawdę długi komentarz, dobra.
Wielkono.
To...
Ale nie no, zdążą, bo daleka droga.
No dobra, 3, 2, 1, start!
Go.
Nie.
A, ja wyżej skoczyłem. Nie ma szans.
Mówisz?
Patrz, zatrzymam się. Ha? I tak wygram. Ej, oszukuję.
Nie, wygrałem, dobra, wygrałem.
Jak wygrałeś?
Wygrałem, widzowie ocenią. Znaczy, no widzowie wygrali, ale tu nasz wyścig, to ja wygrałem. <laughs>
A, no dobra, możemy tak zrobić, oszukańcu.
Jak oszukańcu, widzowie widzieli. System
Ja się nawet... Ale ja ci dałem fory, zatrzymałem się.
Tak, w komentarzu widzowie napiszą. <laughs>
No dobra, chodź, nagrywamy.
Nagrywamy, dobra. W dzisiejszym odcinku przedstawiam wam, co się stanie dzisiaj.
No.
<laughs> Nie, wiesz, że tym można tym, patrz.
Dawaj sekrety.
Wiesz, że to nie wiem, czy wiedziałeś o tym, ale o tym, wyjdź z tego.
No, no, no.
Czekaj, to się robi tak. Bierzesz konia, chodzisz koniem, chodzisz na kamerę.
No, no.
A daj kamerę najbardziej na lewo. O, na lewo.
Już, już, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze kawałek. Już.
No i patrz teraz to. Muszę się udać, dobra.
Co jest?
O, i już jest, widzisz? I teraz sobie rusznią.
O kurde, zepsułeś kamerę.
I teraz sobie rusznią.
<laughs> Drift robię.
<laughs> No, idziemy nagrywać na zewnątrz, dawaj.
Omijam driftem.
A weź...
No aż tak się nie da wyjechać, musisz bardziej.
No to weź wyjdź, muszę ci pomóc.
No, wychodzę, wychodzę.
Dobra.
Dawaj.
Ej, nie da rady. Ej, teraz to naprostuję zamiast ten, to wyrzucić.
A udało ci się to kiedyś?
Tak, znaczy nie udało mi się nim wyjechać. Wiem, że niektórzy są aż tak uparci, tak to robili dużo razy, że normalnie wyjechali stąd i se na ulicy tym jeździli.
<laughs> Chodź, dawaj na wywiad. Jak w Ellen Show, czy się nazywało.
Ej, nie, no jest problem. O!
O!
Ty, a co się stanie, jak teraz usiądę?
<laughs> Udało się.
A, dobra.
O nie! O!
Ty! Mamy!
Dało radę!
Usiądź do tego.
No nie. O, <laughs> wsiadłem, ale przewrócony jestem.
Co się stanie, jak ty... Ty! My to zrobimy!
Postaw.
My to zrobimy! Patrz na to!
<laughs> Co jest? Dawaj. O!
Co się dzieje?
Ale musisz mnie postawić. Bo ja nie wstanę.
No, jak mam... Nie wiem.
Nie da rady. A pchajmy do ściany, bo może się tak odbija jak w GTA.
Czekaj. Są drzwi. Ty! Zrobimy to! Patrz na to!
Dawaj.
Wyszliśmy z tym!
Dawaj.
Wiesz, jakie to jest ciężkie?
Nice. I to, kurde, w minutkę.
No! Ty chwila, moment i wyszliśmy kamerą.
Ej, bo kamera mi się zepsuła. Widzę tylko w ziemię.
A weź wyjdź z kamery.
Wszedłem. O!
Wow! Czy zrobiliśmy to? <laughs>
Ej, działa, działa, działa.
Jak?
Wchodzę, nagrywamy.
Ej, poczekaj, ja wchodzę, ja wchodzę, ja wchodzę.
Dawaj.
<laughs> W dzisiejszym odcinku, proszę państwa, zobaczmy wypadek samochodowy. <laughs>
Dzień dobry, prognoza pogody. <laughs> Mamy noc.
Dzisiaj na Brookhaven mamy...
Słońce. O kurde, kwaśny deszcz. O, zachód. 40 stopni.
Nie wiem, co się dzieje. Mamy pomarańczowe niebo. Albo w dzisiejszym wydaniu pogody.
Wow, ładnie.
Kosmici atakują. <laughs>
<laughs> No nie, a dzisiaj ładna pogoda, co? U ciebie też?
No, dzisiaj u mnie też ładna pogoda, a se w krótkiej koszulce wyszedłem.
Napiszcie w komentarzu, czy u was jest ładna pogoda.
No, ale ci mogę nagrywać. Ej, nie, kozackie to jest, jak mi się to udało tu wyciągnąć.
Yo, yo, yo.
<laughs> O nie!
No, a czekaj. O, nie! <laughs>
Nie! Dać mu coś do ręki i popsuje.
Zepsułem.
Czemu ty to popsułeś?
Ej, ej, to wystaje pod mapą.
Dobra. No nie nagrywaj pod mapą, zdradzasz sekrety.
Co jest? Oj, przepraszam. To, co nagrałem, to moje.
O nie!
Nie wypuszczę tego na światło dzienne. Luzik.
No nie. No to kamera już teraz jest zepsuta.
Zepsuta. A dawaj koniem.
No dobra, chodź, idziemy.
A, dobra.
Żadnym koniem, chodź.
Dobra, idę, idę.
Idziemy. I dam ci wyzwanie teraz. A w ogóle miałem powiedzieć o update'cie wielkanocnym, to z tego co wiem, to ma być właśnie teraz ten weekend, plus ma być mini event.
Bro.
Tyle tylko się dowiedzieliśmy, ma być mały evencik, plus jakiś taki update z czymś nowym po prostu, czyli jak zawsze jakiś domek może, jakiś pojazdyk, może jakiś mały budynek, coś ma być, plus mini mały event wielkanocny.
O.
Ale jaki też jest to ten.
Koncert Young Leosi.
Dobra, twoim zadaniem będzie znaleźć tutaj safe.
Safe. Dobra.
Tylko nie patrz się jeszcze, żebyś ten nie...
Dobra, nie patrzę, nie patrzę.
Ja ci powiem, jak się zrobi. Dobra, teraz, dawaj.
Lecę. Dobra, dawaj stoper jakiś.
<laughs> No, zobaczymy, czy znajdziesz safe.
<laughs> Znajdę szybko. Proszę bardzo, znalazłem.
Poczekaj, dam ci roommate'a, nie wiem, no masz. Gdzie jest safe? To jest lodówka, nie safe.
No tutaj.
Wiem, że lodówka dla ciebie to też jest safe, bo to tam ważne rzeczy, ale to nie to.
Jak nie? <laughs>
<laughs>
Dobra, tu są pralki.
No.
A on jest tak ukryty? Ukryty, ukryty, czy...
No, ukryty, ukryty.
Aha, no na razie z grubsza tak przejdę.
No zobaczymy, czy znajdziesz safe.
Safe, safe, safe. Safe pewnie będzie w piwnicy, co? Albo w sypialni.
No, zobaczymy.
No nie, chyba tam widziałem piwnicę. To zejdźmy do piwnicy. <gasps> O!
Co?
O kurde, wszedłem tu w ścianę. O, o!
A tu kiedyś można było w ścianę wchodzić, a tu...
No jestem w ścianie.
A tu też kiedyś można było w ścianę wchodzić, a już nie można, ale ten... Naprawili.
Dobra, szukam dalej. Wydaje mi się, że tu gdzieś może być przejście. Tak jak w Minecrafcie za obrazami. Grałeś kiedyś w Minecrafta w takie te mapki?
No i tu byłeś blisko, że tu może gdzieś być przejście.
Ale blisko, że faktycznie tutaj jest?
Tak, jest przejście, no.
Gdzieś?
Bo byłeś tu właśnie obok, dotykałeś go przed chwilą.
Kurczę, może to na górę trzeba...
Teraz już nie.
No rozumiem, rozumiem, ale w Minecrafcie też było tak, że było piętro wyżej, co nie?
Tak, tak, ale tu trzeba coś kliknąć.
Trzeba było podskakiwać. O, widzę coś, kamera. Nie, to nie to.
Kamera, to kamera. <laughs> Nie, nie, nie. To jest bardziej tam.
Dobra, wiem, trzeba książkę wysunąć.
Przy tej ścianie bardziej, tu.
Trzeba książkę wysunąć, co? Tak jakby.
No, prawie, prawie. To może nie książkę. Ale coś tu, gdzie skacze. To się odsuwa, o to.
No, szukam, ciemno tu jest.
<laughs> Ale...
O, mam! <laughs>
Gdzie? A, no, bro.
No, znalazłem, tu wystaje.
No tak. No tak, no zobaczymy, no ale to nadal nie jest safe.
Aha, no właśnie widzę.
<laughs>
O, pisuar.
Gdzie pisuar?
Żarcik.
Co? Gdzie pisuar? To nie jest pisuar! Co, masz takie pisuary w domu?
No nie wiem.
O nie, dobra.
<laughs>
<laughs> Ja nie chcę wiedzieć, co to za pisuary.
A ty masz pisuar w domu, gościu? Mało kto ma pisuar w domu.
No właśnie.
Dobra, czy tu jest jakieś przejście?
Może ktoś ma, jak ma duży dom, skąd ty chcesz?
No tak, ale mało, mało osób.
Albo nieraz ten. Kurczę, jak to powiedzieć? Jak pracowałem kiedyś w lasach, bo tak, widzowie, przed YouTube'em pracowałem w lasach.
No, leśniczy.
I leśniczy miał dom, w którym było biuro i obok tego biura była łazienka dla pracowników i dla te... A to był dom, to był i też. Tam był pisuar.
Kurde, pod stołem nic nie ma. Książki się nie da kliknąć, za ścianą nic nie ma, pod jednym krzesłem, pod drugim nic, trzecim nic, czwartym nic.
<laughs> No nie powiem ci, że tu nie ma, tu nie ma.
To jest tu. No, ej!
<laughs> No, a co?
Naprawdę? Strollowałeś mnie?
No, tylko powiedziałem, że to jest przejście, ale nie powiedziałem, że tam jest safe.
No nie.
No nie gadaj.
<laughs> Nie, ja cię nie strollowałem.
Czyli w tym... Ja sam siebie strollowałem.
Ja, znaczy tu powiedziałem prawdę, że tu jest przejście, ale nie powiedziałem, że tam jest tak. Powiedziałem, że masz rację, że tu jest gdzieś przejście sekretne.
Dobra, to podpowiedz, czy w piwnicy jest w ogóle, czy nie.
Nie.
<laughs> To tyle czasu, że...
<laughs> Chcesz dalsze podpowiedzi? To pytaj się.
No, może ciepło, zimno, ciepło, zimno jest super.
Nie, no ten, nie, pytaj się, czy na piętrze jakimś jest. Powiem ci.
No, czy jest na tym piętrze?
Nie.
Czyli na samej górze jest.
Nie, nie ma go. <laughs> Zostaje strollowany, w tym domu nie ma safe. <laughs>
Nie, ale ty...
Dobra. Ej, widzowie, napiszcie.
Ale ty zawsze bierzesz takiego naiwniaczka jak ja i wmawiasz.
Przepraszam, ale no musiałem, ale powiem ci tak, bo widzowie lubią po prostu jak nieraz tak wiesz, osoby są prankowane, trollowane, jestem taki nowy dubi. <laughs>
Nie, ale ostatnio też się tak strollowałem.
Przepraszam, przepraszam.
Ja.
Weź, napiszcie tutaj, dajcie serduszko w komentarzu dla Doskiego, że został strollowany, żeby nie czuł się poszkodowany, no.
Zostawcie suba.
<laughs> Zostawcie tę subskrypcję. No, na razie. Trzymajcie do kolejnego odcinka.
Pa, pa.